Cześć! Witam Was na kanale Ukraiński Temat. Dzisiaj nagrywamy pierwszy film, tekst do którego nie napisaliśmy samodzielnie, a wzięliśmy od innego autora. Autorem tego tekstu jest Serhii Hromenko, znany ukraiński historyk. Bardzo polecam poczytać artykuły, które on pisze na swojej stronie, a automatyczne tłumaczenie Facebooka Wam w tym pomoże. Na sam początek tego filmu chcę Wam przypomnieć, że na dole jest taki czerwony guzik z napisem subskrybuj. Warto go wcisnąć i Wasze życie się zmieni na lepsze. Serio, spróbujcie. Także powiem, że na sam koniec filmu ogłosimy mały konkurs, więc tym razem warto obejrzeć do końca. Zaczynamy. Mimo że tekst ten był napisany prawie miesiąc temu, żadne słowo w nim nie straciło aktualności, więc nic nie zmienialiśmy tam. Ja nie wierzyłem w totalną wojnę, bo wiedziałem, że Rosja ją przegra. Pomyliłem się. Wojna rozpoczęła się, jednak miałem rację. Rosja ją przegra. Czemu? Przez tydzień o tym myślałem i w końcu uzasadniłem. Putin dopuści siedem fatalnych błędów, jakie zniszczą go i całą Rosję. Minęło trzy tygodnie od początku totalnej inwazji do Ukrainy. Inwazji, którą wielu osób, w tym ja, nazywałem niemożliwą. Przede wszystkim przez beznadziejność. Jednak wygląda na to, że Władimir Putin popełnia po kolei błąd za błędem, każdego razu wybierając najgorszy scenariusz. Dlatego konieczny wynik wojny nie budzi żadnych wątpliwości. Putin ucierpi porażkę, a razem z nim i cała Rosja. Pierwsze to Putin zaanektował Krym. Już rozpoczęła się dyskusja, jak nazywać obecną wojnę. Ukraińską, ojczyźnianą, narodową, trzecimi wyścigami wyzwoleńczymi. Z tego powodu chcę dodać, że wojna rozpoczęła się nie dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, lecz osiem lat wcześniej, dwudziestego lutego dwa tysiące czternastego roku. Razem z decyzjami władz rosyjskich o rozpoczęciu okupacji Krymu. To, co dzieje się teraz, jest wynikiem tego, co się wydarzyło osiem lat temu. I właśnie dlatego uważam, że jednym z teraźniejszych błędów Putina jest dołączenie okupowanego półwyspu do składu Rosji. Prezydent sąsiedniego państwa miał wybór, w jaki sposób reagować na rewolucję godności. Mógł zostawić wszystko jak było i wywoływać wpływ na Ukrainę ze środku, w sposób legalny przez polityków prorosyjskich oraz w sposób nielegalny przez przekupstwo urzędników. Moskwa wtedy dysponowała środkami dla tych celów. O wiele gorszym scenariuszem byłaby okupacja półwyspu i uznanie jego niepodległości. To przywróciłoby Krym na szarą strefę, podobną do Abchazji na przykład, ale przynajmniej uratowałoby samą Rosję.
Jednak Kreml wybrał najgorszą opcję i ogłosił przejęte tereny częścią Federacji Rosyjskiej. To zrobiło kraj nie tylko obiektem sankcji, a również przywiodło do rosyjsko-ukraińskiego konfliktu w płaszczyźnie egzystencjonalnej. Ani Kijów, ani Moskwa wtedy nie mogły już odstąpić od, do tyłu. Wśród obu państw miało zostać tylko jedno i właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpił moment prawdy i z aneksją Krymu przez Rosję wywiódł się i przyszły bardzo szybki koniec Rosji. A Krym to Ukraina. Drugi powód. Władimir Putin zlekceważył ukraińskim dowództwem. Nie jest tajemnicą, że Wołodymyr Zełenski przez większość społeczeństwa nie był oceniany jako prawdziwy polityk. No, między tym innym można wyjaśnić fenomen jego popularności. Podczas wyborów prezydenckich duża część głosujących głosowała na niego nie z powodu jego osobistych osiągnięć, lecz jako za zwykłego chłopaka, który przeciwstawiał siebie starym politycznym elitom. W krajach Zachodu, a tym bardziej w Rosji, stosunek do niego jako komika był jeszcze bardziej wyraźny. Nie ma co mówić, sporo decyzji naszego prezydenta, szczególnie w sferze doboru ludzi na stanowisko, naprawdę pobudzały wątpliwości co do jego kompetencji. Więc możemy się zastanowić, że Putin liczył na kolaps władzy ukraińskiej po pierwszym dniu inwazji. Dalej prawdopodobnie planował umawiać się z Zełenskim gdzieś po środku lub zamienić go kimś innym, chociażby obalonym wcześniej Wiktorem Janukowiczem. Jednak się okazało, jak się okazało. Krzesło prezydenta Ukrainy i tak wpływa na pewną banderyzację, a podczas wojny jeszcze bardziej. Zełenski nagle ukazał się w roli bohatera, a nawet lidera całego wolnego świata i oczywiście, że jemu to się spodoba. Obecnie jego polityka antyrosyjska nie jest słabsza, a nawet mocniejsza za politykę Pietra Poroszenki czy Wiktora Juszczenka. Również nie możemy nie wziąć do uwagi jego bardzo trafne, chociaż nieco za późne powołanie ministra obrony oraz dowódcy sztabu generalnego. Oprócz tego były dobrze powołane ministrowie spraw zagranicznych oraz wewnętrznych. Korpus deputowanych oprócz poszczególnych wypadków również był wybrany na wysokim poziomie, więc Ukraina nie tylko nie straciła zdolność do zarządzania, lecz zademonstrowała zdolność do życia jej modeli politycznej. Może nadszedł czas przemianować stanowisko prezydenta na hetmana? No, dla tych, kto nie ma poczucia humoru, to nie jest propozycja na serio, lecz żart. No i trzecie, nie ostatnie z kolei, Putin źle docenił ukraińskie wojsko. Sukcesy zdobyte przez armię rosyjską podczas okupacji Krymu wprowadziły Kreml do ogromnego błędu. W Moskwie szczerze wierzyli, iż wojsko ukraińskie nie jest zdolne do walki, źle wyposażone, źle kierowane i warto tylko uderzyć mocniej i ono rozsypie się. Nawet ciężkie walki na Donbasie lat dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego nie przekonały Rosjan.
Jak można zrozumieć z wystąpień Putina, jako jedną znaczącą siłę on uznawał ugrupowania nacjonalistów, prawdopodobnie bataliony ochotnicze, którym zalecał sprzeciw w walkach o lotnisko donieckie i Debalcewo. Więc główne uderzenie miało trafić szczególnie w nich i dwieście tysięcy żołnierzy rosyjskich i policjantów miało dla tego wystarczyć. Bez tak zwanych nacjonalistów siły regularne armii ukraińskiej mieli być otoczone, blokowane i zniewolone. Właśnie przez te chybne wyobrażenie i była przygotowana w rzeczywistości samobójcza taktyka rosyjskiej inwazji z wąskimi konwojami na długich odległościach. Po co wymyślać coś innego, jeśli nikt nie czeka na sprzeciw? Szkoda gadać, że te spodziewania nie odpowiadały rzeczywistości. Kijów nie padł ani za czterdzieści osiem godzin, ani nawet za siedemdziesiąt dwie. Prawdopodobnie Putin planował zakończyć wojnę przed obchodzeniem ósmego marca, jednak minęło trzy tygodnie od rozpoczęcia wojny. Rosjanie kontrolują tylko i wyłącznie jeden centrum obwodowy, miasto Chersoń. Nie starczyło ich na inne miasta. Ukraińska armia nie tylko nie uciekła lub czyni pasywny sprzeciw w ramach obrony statycznej, a nawet może manewrować podczas obrony, zdolna do działań na poziomie taktycznym, a nawet strategicznym. Współdziałanie dronów, artylerii i piechoty zasługuje na ogromny szacunek. Osiem lat wojny na Donbasie nie minęły bez sensu. Wynik: dziesięć zabitych Rosjan do jednego ukraińskiego. Nie da się wysłać niewolników do pokonania i wyzwolenia wolnego narodu. Czwarte. Putin źle ocenił naród ukraiński. Brak zrozumienia przez Putina samego sensu ukraińskiego narodu już zostało mematycznym. Wydaje się, że własnymi artykułami udało mu się przekonać siebie samego, że Ukraińców nie istnieje i to są zepsuci przez Zachód Rosjanie, jaki cierpią w niewoli nazistowskiej władzy. Przekonywał siebie, że starczy mu pstryknąć palcami i Ukraińcy obalą Zełenskiego, zwrócą Janukowicza i natychmiast wrócą do tak zwanego sojusznego państwa Rosji i Białorusi. W innym wypadku, że etniczni Rosjanie na wschodzie i południu Ukrainy masowo powstaną przeciwko kijowskiej huncie i będą walczyli o Noworosję i język rosyjski. Jednak ogólnokrajowa jedność w Ukrainie wyrosła do niepomyślnych rozmiarów. Wydaje się, że nawet w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku proklamacja niepodległości nie miała takiego wsparcia, jak ma wojna o niepodległość dzisiaj. Obywatele Ukrainy różnego pochodzenia, wyznań religijnych i języków ojczystych zgromadzili się razem w walce o własną ziemię i wolność. Tego nikt w Kremlu nie spodziewał, ponieważ i nie uświadamiał, ponieważ społeczeństwo rosyjskie gromadzi się zawdzięczając pieniądzom z góry i bagnetom z dołu. Po stracie naftowych dolarów i gwardii rosyjskiej nie będzie zjednoczonej Rosji i wszyscy pouciekają do swoich mieszkań narodowych. I to widzenie społeczeństwo Putin wykorzystywał wobec Ukrainy.
Jednak Ukraińcy bronią swój kraj nie dlatego, że mają z tego zysk czy boją się swoich zbrodniarzy. Bronią dlatego, że Ukraina to wolny kraj, w którym naród samodzielnie decyduje o tym, jak ma żyć. Jeśli w dwa tysiące czternastym roku wielu osób cieszyły się iluzjami na temat Rosji, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim kolaboracjonistów brakuje nawet dla kreowania wizerunków telewizji, nie mówiąc już o kreowaniu okupacyjnego rządu lokalnego. I właśnie ta niechęć Ukraińców do łączenia do tak zwanego rosyjskiego morza prowokuje ataki terrorystyczne prowadzone przez Rosjan w Charkowie, Mariupolu oraz innych miastach. Nie osiągając miłości łaską, Kreml chce zmusić lubić siebie przez siłę. Jak to powiodło się w Rosji? Bije znaczy kocha. Ale w Ukrainie takie zboczenie nigdy nie miało dużego rozpowszechnienia, dlatego Rosjanie są wściekli i w tym gniewie prowadzą zemstę, zabijając cywili. A pod wrażeniem naszego dobrobytu kradną muszle klozetowe. Piąte. Putin znieważył kolektywnym Zachodem i za wysoko ocenił Wschód. Kiedy w dwutysięcznym roku przeszedł przez Czeczenię ogniem i mieczem, Zachód milczał. Kiedy w dwa tysiące ósmym roku to samo stało się z Gruzją, Barack Obama zaproponował Rosji tak zwane ponowne uruchomienie stosunków między Rosją a Stanami. Nawet aneksja Krymu nie wywołała adekwatnej odpowiedzi i to uznali i Recep Erdogan, i Boris Johnson. Tylko po zestrzeleniu malezyjskiego Boeinga Zachód zaczął jakoś reagować, więc Putin miał wszystkie podstawy spodziewać się, że tym razem wszystko się skończy głębokim zaniepokojeniem. Że Stany i Unia trochę postękają i dalej będą kupować rosyjską ropę i gaz, a Chiny mieli wesprzeć tyły Rosji na wschodzie. Z dużym prawdopodobieństwem tak by się stało i tym razem. Ale ani Putin, ani jego sprzymierzeńcy i nawet jego wrogowie na Zachodzie nie wzięli pod uwagę twardość ukraińskiego wojska i chęć do walki ukraińskiego narodu. I kiedy już na trzeci dzień stało oczywistym, że zamiast blitzkriegu otrzymuje blitzshit, proces wprowadzenia zachodnich sankcji już szedł na pewną moc. Po raz pierwszy za wiele lat antyrosyjskie siły nie tylko przeważyli rusofilskie, a otrzymały zdecydowanie zwycięstwo nad nimi. De facto, a możliwe, że de jure było podjęto decyzję o zniszczeniu gospodarki rosyjskiej jak zjawiska. Zwariowanemu niedźwiedziowi nie wyrywają pazurki. Tym razem mu łamią kręgosłup, ponieważ cierpliwość miękkich zachodnich elit skończyła się.
Więc nawet gdyby Putin jutro skapitulował, Rosji już to nie uratuje. Ją na zawsze wykluczą z gospodarki światowej. Większa część kremlowskich majątków na Zachodzie zamrożona i będzie przekazana Ukrainie, a bez zachodnich technologii i giełd nawet rosyjska ropa nic nie warta. Obywatele Europy i Stanów są gotowi płacić więcej, żeby wesprzeć niepodległość Ukrainy i po raz pierwszy we współczesnej historii prorosyjscy politycy Francji i Niemiec nie mają wpływu na sytuację. A swoją drogą kremlowska agresja efektywnie zakończyła z rozłamem na Zachodzie. Republikanie i demokraci w Stanach, Bruksela, Waszyngton, Stara i Nowa Europy wszyscy się zjednoczyli w pragnieniu zakończyć historię rosyjskich pretensji na światową dominację. Nawet Szwajcaria zakończyła swój dwustoletni neutralitet, żeby wprowadzić antyrosyjskie sankcje. Stało się to nie dlatego, że jakieś powiedzmy Węgry nagle polubili Ukrainę, a dlatego, że nawet do najbardziej zacofanych Europejczyków stało się rzeczywistym to, że są następni. Dlatego ukraińskie wojsko masowo walczy z zachodnią bronią i jej ilość będzie tylko powiększać się, bo Zachód już zdecydował, komu javeliny, a komu sankcje. Nie sprawdziły się także prognozy Putina odnośnie Chin. I znów przez nas. Udałoby się zająć Ukrainę za trzy dni i u Pekina pojawiłaby się pokusa na ostateczne rozwiązanie tak zwanej tajwańskiej kwestii. Ale teraz wsparcie Rosji przynosi Chinom więcej szkody niż zysku. Samych tylko plotek o wystąpieniu Rosjan, o wsparciu Chin czy wsparciu od Chin wystarczyło, żeby obalić chińskie giełdy. Tak, Pekin pragnie przejrzeć układ świata i przede wszystkim osłabić Stany, ale będzie on to robił na pewno nie w sojuszu z rozwaloną na maksa Rosją. Rosja napluła w twarz całemu światu, ale świat się wytarł, świat napluł na Rosję i Rosja utopiła się. Szóste. Putin zbyt wysoko ocenił wojsko rosyjskie. tysiąc trzysta samolotów, trzy tysiące trzysta czołgów, trzynaście tysięcy wozów opancerzonych, prawie milion żołnierzy i broń nuklearna. Rosja ciągle chwaliła się swoją siłą. Jeśli wy kiedyś słyszeliście o drugim wojsku świata, to było o rosyjskich armatach, które straszyli zachodnich wojskowych ekspertów, cyrkony i kędżały, które po prezentacyjnych animacjach trafiały po Florydzie, jakaś nieznana wcześniej broń na podstawie nowych zasad. Krótko mówiąc, wojsko rosyjskie umiało sprawić wrażenie, ale jak się okazało, to wszystko, co potrafi. Zamiast nowoczesnego sprzętu stary syf, zamiast profesjonalnych żołnierzy zielone dzieciaki, zamiast inteligentnych generałów martwe generały.
Jak w Afganistanie, jak w Czeczenii, Gruzji, Syrii, tak i u nas. Atak frontalny, szczyt myśli militarnej Rosjan, ale tym razem Ukraina okazała się zbyt wielką, zaludnioną i uzbrojoną, żeby to się udało. Tak, ilość wciąż ma znaczenie, szczególnie w samolotach i artylerii, ale jak my teraz widzimy, efektywnie to wykorzystywać Rosjanami tylko przeciw cywilom. Powodem tej hańby jest, jak okazało się, totalna korupcja. Nie może być w państwie, podstawą którego jest korupcja, normalnego wojska. Ten, kto uważnie śledził za wiadomościami stąd, wiedział i o okropnej fali w wojsku, i o milionach pod podłogami zwykłych pułkowników. Dlatego jeśli chociaż jedna piąta od wszystkich sprzętów wojennych była sprawna, to już dobrze. Ale Putinowi pokazywali tylko papiery, a na papierze wszystko było dobrze. Wyniki tego widzimy teraz. Szli na Waszyngton, a zakopali się pod Hostomelem. Siódme. Putin zbyt wysoko ocenił gospodarkę rosyjską. Nawet jeżeli Rosja nie ogłosi formalnego defaultu, on już się odbył. Nawet jeśli nie będą wrzucać do więzienia na pięć lat za zakup waluty na czarnym rynku. Ich i tak nie ma. Nawet jeśli nie wprowadzi wizy wyjazdowe, i tak nie ma gdzie jechać. Rosyjski system importozamieszczenia zaznał krachu przez brak importowanych składników. I nie jest to żart. Kreml tak aktywnie opowiadał o niewrażliwości rosyjskiej gospodarki, że sam w to uwierzył. A sytuacja w niej jeszcze gorsza niż w wojsku. Jeśli sprawdzi się prognoza o spadek P K B Rosji na trzydzieści procent, to będzie oznaczała krach państwa. Niżej padało tylko w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Nie klęski wojenne, a kolaps gospodarki spowodował rewolucję w lutym tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku wojny w ogóle nie było, ale pustych półek sklepu wystarczyło dla rujnowania Z S R R. I nawet jeśli embargo na rosyjską ropę i gaz nie zostanie wprowadzone teraz, to za pięć lat światowa energetyka nie będzie ich potrzebowała w wyniku naturalnych procesów. I wtedy na pewno kropka. Ostatnia. Hugh Laurie, tak mówią co najmniej, chciał wesprzeć Ukrainę, bojkotując rosyjskie towary i z zaskoczeniem dowiedział się, że Rosja nic nie produkuje. Ukrainie zostało wytrzymać jeszcze kilka miesięcy i egzamin dla światowej historii mieć prawa na własne państwa będzie w końcu zaliczony. Jakoś tak. Bardzo dziękujemy panu Serhiju za jego świetny tekst i zachęcamy was na głębsze zapoznanie z jego osobą. Link na jego Facebook jest w opisie pod tym filmikiem. A teraz o konkursie. W komentarzu pod tym filmem napiszcie od siebie Ósmy błąd Putina, który według Was sprawił największe znaczenie na jego przyszłą klęskę. Autor najciekawszego komentarza otrzyma od nas zestaw sześciu brownie od Hobo Brownie oraz broszkę od Not Aircraft z ukraińskim migiem dwadzieścia dziewięć. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszych komentarzy, więc postarajcie się, jest warto. A poza tym przypominamy Wam o tym, że subskrypcja tego kanału sprawia magiczny wpływ na życie ludzi. Ja subskrybuję i nie żałuję. Dziękujemy wszystkim za to, że obejrzeliście nasz film do końca, za to, że dzieliliście się ze znajomymi, lajkujecie i udostępniacie. Szczególną wdzięczność chcemy wysłowić tym, a prędzej nawet temu świetnemu człowiekowi, który wspiera nasz projekt na Patreonie. Dołączcie się do niego, jest to naprawdę dobry człowiek. A ja Wam mówię do zobaczenia tutaj w kolejnym filmie, gdzie będziemy badać kolejny, bardzo ważny ukraiński temat. Do zobaczenia.